Dostawa między ósmą rano a czwartą jest trzecia dwadzieścia pięć. Przyjechali. Ostatnie meble, które żeśmy zamówili tutaj do naszego pokoju na górze, które mają przyjść tutaj.
Prawdziwy świat, nie żaden skan. Bez retuszu, bez masek gry. Easy vlog, tu rządzą sny.
Zobaczymy, czy będą składać na miejscu, czy wniosą tylko. Nie mam pojęcia, <laughs> ale na razie ich obserwuję z góry. A jeszcze chciałbym wam pokazać, jaki mamy widok tutaj z okna na górę. Super, co? Wystarczyło tylko okno umyć <laughs> i od razu jest widok. Dobra. Siema młody.
Come here, come here.
Siema młody. Cześć Fil...
Hi guys, hi guys. I like
Cześć młody Filipińczyk.
Say hi guys. Like the
Cześć. Jak masz na imię?
Hi guys.
Hi guys. Dobra.
I have to make space upstairs.
O, już.
Careful, careful.
Już niosą.
Dia sa kano, ma, maagi, oh, na maagi, na maagi, wait.
Takie szybki. Upstairs.
Na maagi, hawa, hawa.
Czekaj. Młody, chodź. Jedna z szafek. Coś chyba mają poskręcane. Hello. O. A, teraz będą skręcać. Okej. To zobaczymy. It's upstairs, yeah.
Yes, sir. Good afternoon.
Tu jest od razu. A, to jest ten Grace.
Excuse me.
Come here, come here. Go outside, go outside, yeah. People working here. Dobra, to zobaczmy. A. Tutaj idą na tą stronę. A, Grace już przygotowuje. A, to już jest pierwsza szafka dla mnie. Wygląda to tak. Zaraz postawię lampkę. Uzupełnię szuflady.
Dali, dali, padaplin kayo, na, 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 padaplin. Can I put this one?
This one, mine.
For now, for now.
A, okej.
I don't have space.
Happy?
Shema, Shema.
To w sumie to Grace meble, moja to tylko ta jedna z tej strony.
Ciekawe, jak długo będą to składać. A, yeah, make space for the guys.
Because they're gonna assemble that one.
To nie jest nasze dziecko. <laughs> Ale tam od rodziny Nawarów. W sumie to podobny. Come here, sit here, you can sit here. And yeah, just sit here. Don't touch nothing, to jest straszny łobuziak. Okej, to ja teraz się biorę za tą swoją szafkę. Działamy. Następuje montaż. Taki sam kolor wszystkich mebli. Zobaczcie, taki brązowy. Ciemny brąz. Do you need more space or it's okay?
No, it's okay, sir.
It's okay. No w sumie zobaczcie, po przeróbce tego pokoju <laughs> z dwóch pokoi na jeden nadal jest tak sobie, nie? No ale moim zdaniem dużo lepiej. Przyglądamy się, jak montują. Mam trochę doświadczenia montażu mebli. W sumie fajna robota. Czysta.
Mo daw, mana ugod.
Wszystko gotowiec. Nic nie muszą docinać. Zobaczcie. Pół godziny będzie skręcona. Ej! Młody! Weź go.
Dili, ngano ka mangilabot.
Ale to jest łobuziak. O. Tu przeszkadza, a na dół nie zejdzie. Bo jęczy. Wszystko jedną taką wiertarką robią na prąd. Tutaj przyjdzie biurko Grace, a tutaj stanowisko z lustrem. Zobaczcie. Bardzo szybko. W ogóle tu jest dwóch na górze, a na dole jeszcze jest jeden. Dopiero teraz <laughs> zauważyłem. Skręca też, tu mam szafkę drugą. Zobaczcie. Cześć, o, kimchi. Mamy też gości. Mamy specjalnego gościa, tak? No, siema, mój ulubiony piesek filipiński. Także chyba zaraz się uwiną. A, słuchajcie, coś wam pokażę, co się zmieniło na zewnątrz. Zobaczcie na tą roślinę, jak to na Filipinach szybko rośnie. Ta roślina wyrosła z wbitego patyka w ziemię. Już jest taka duża przez No niecałe dwa miesiące. Jestem w szoku, ja to teraz zacząłem codziennie podlewać. A tutaj to jest ten jeden, co przywiozłem e, z Darwin. Te, e, drzewo, które rosło na plaży. Nie mam pojęcia, czy się przyjmie, ale wygląda na to, że walczy. Być może się nie przyjmie, a na razie wbiłem w ziemię i czekam, co będzie dalej. Wczoraj wieczorem z Grace posadziliśmy bambusy, które mają wyznaczyć działkę. Normalnie, zobaczcie, takie patyki. Ale jak mi Grace pokazała zdjęcia, jak to wyrośnie fajnie, to rośnie bardzo wysoko, dosyć szybko. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Na razie mamy dotąd. No tyle, ile było w jednej paczce. No to drzewko, tą choinkę to pamiętacie. Przez rok już tak wyrosła. A tamto drugie to jest kalamansi, czyli te filipińskie cytrynki też bardzo dobrze rośnie. Ja codziennie wieczorem podlewam. Trawa tak samo bardzo szybko tutaj rośnie. Nie ma problemu. Deszcze, opady są praktycznie co wieczór takie drobne. Chyba jest sezon deszczowy, teraz nie mam pojęcia deszczu. Siema młody. Seba. O, wreszcie grzeczny. Ej. Także u nas się dzieje. Dzisiaj zakończymy już ten pokój. Jeszcze mamy tam parę obrazków, zobaczymy. Na razie zakończymy go, jeśli chodzi o meble. Szefowa stoi i się patrzy, <laughs> najważniejsze. O, zobaczcie, prawie gotowe. Grace, Grace marzenie, stanowisko do makijażu. The mirror is big, z dużym lustrem. Super. To pójdzie chyba na tą stronę, a tam do rogu pójdzie biurko. Plus ta szafka z drugiej strony, taką co ja mam. Jeszcze trochę i będzie skończone. Skręcone, teraz trzeba to wszystko jakoś poustawiać. Muszę zawołać Grace. Uwinęli się czterdzieści pięć minut. A, a jeszcze są na dole. Dobra, wołam Grace. Ostatni majster jeszcze wychodzi. Thank you. Grace. Come here to clean. <laughs>
Yeah, I have him.
Uh, A po drinku dla chłopaków. Papiery jeszcze trzeba podpisać. Kimchi! Ty przyjdziesz do mnie? Chodź, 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 nie bój się, ciekawe czy wejdzie. Chodź.
Usara? Mura ni.
No chodź. A, boi się.
Anak.
O, papiery i już można działać. Kurczę, mało miejsca się zrobiło w tym pokoju.
Milujin ang ngalan ito imo man lagi
Ale już jest opcja, no zostaniemy z tym, tylko że to biurko pójdzie do rogu, a to z... nie, sorry, to z lustrem pójdzie do rogu, bo to i trzeba ten obrazek już zdemontować, a to biurko tutaj do prawej strony. Zaraz wam to pokażę. Słuchajcie, sprawa jest tego typu, że jest w tej chwili za dużo mebli i wpadliśmy na taki pomysł, że to tu zostaje, biurko idzie dla mnie tutaj na tą stronę, ten stół idzie na dół jako stół po prostu taki gościnny. Tam zaraz zagospodarujemy sobie miejsce. No to wiadomo, to zostaje. I to też idzie tam na tamtą stronę. Robimy porządki i zaraz wam to pokażę. Zostajemy jednak przy tym, że to będzie biurko, to drugie. Tu ta szafka, musiałem przekręcić kółka, bo te dwa mają hamulce i były z tyłu zamiast z przodu. Poprawiłem po fachowcach. Grace ma tyle teraz mebli, że normalnie ostatnie sprzątanie. Tak to będzie tutaj wyglądać. Jeszcze oczywiście jest możliwość zmian. <laughs> Umie, umie prosty stolik. Dobra, na razie tak. O, i już tutaj od razu macie odpowiedź, dlaczego <laughs> też miało być to przesu- przesuwne, bo już myśleliśmy, że... O. I tak jest dojście do tej szafy tylko. Zawalczyliśmy o centymetry. Rozwiązanie moim zdaniem średnie, ale daliśmy radę, można powiedzieć, sami. W dalszym ciągu można jeszcze chodzić po tym <laughs> pokoju. Z tych kafelek, co żeśmy kładli, to wychodzi na to, że ten pokój ma siedemnaście metrów kwadratowych. Bo tam jeszcze dokupywaliśmy jedną paczkę, kupiliśmy na piętnaście. No te ścinki odeszły, ale niedużo. Z tym korytarzem pewnie. Teraz tak to wygląda z tej perspektywy.
<laughs> Zagracony? Dajcie znać w komentarzu. A najfajniejsze to jest oczywiście widok na góry, miasteczko Walencja. Fajnie z tymi lampkami to będzie wieczorem wyglądać. Na razie tylko się świecę, ale prawie na kamerze nie widać. Jeszcze mamy takie obrazki, zaraz wam pokażę, tylko nie wiemy, gdzie powiesić. Tutaj jeszcze doszło oko ryby na korytarzu. A o takie trzy Grace zamówiła. Zobaczcie. Jest hello. Raz, dwa i trzy. Pytanie, gdzie je dać? Grasia wyczyści obrazki i wiecie, gdzie je dam? Tutaj na korytarzu, bo jest pusto. Raz, dwa i trzy. A, to drabinę już mogę wynieść. Na razie tutaj chyba nie będzie potrzebna. Wyniosę ją tylko, żeby ją umyć, bo ona tu chyba zostanie. Tylko zobaczcie, jaka jest brudna. Umyję ją i będzie tak sobie tutaj stała na korytarzu. Obrazki
Then L I E
powieszone.
Ay, wow!
Lusterko, oko powieszone. Tak to wygląda z tej strony. I to będzie chyba wszystko na dzisiaj. Teraz trzeba jeszcze dokładnie to wszystko pomyć. I wydaje mi się, że jutro już będzie pokój gotowy do oddania. Jeszcze pewnie parę obrazków powiesimy, ale na razie mamy też gości. Także na tym zakończymy. Grasia parzy kawy. Jedna za drugą. Zobaczcie, jakie kawy przygotowuje.
Coffee.
A.
Coffee latte.
To macie taką aktualizację, co się dzisiaj u nas na chacie zmieniło. Można powiedzieć, że góra już skończona, wszystkie meble w komplecie, drobne jeszcze jakieś dekoracyjne sprawy, powieszenie obrazków i to wszystko. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście odcinek do samego końca. Do jutra, trzymajcie się, cześć!